Teraz pokażę, jak wykleić folię lustro weneckie zewnętrzną na dowolne szyby. Folia lustro weneckie zewnętrzna pasuje do każdej szyby. Czy to jest szyba zwykła, czy to jest szyba zespolona, czy to jest szyba z gazem. Pasuje do każdej szyby. Kluczowy element montażu to jest umycie okna. Nie może tutaj być żadnych paprochów. Ja na razie myję to ręcznikiem papierowym, ale docelowo trzeba to użyć ścierki z mikrowłókna, najlepiej profesjonalnej, zakupionej w naszym sklepie. Jeżeli nie macie takiej, to należy użyć jakiejkolwiek ścierki z mikrofibry. Czyścimy szczególnie przy uszczelkach. Dobrze. Następnie bierzemy spryskiwacz, woda miękka z odrobiną płynu do naczyń albo szamponu. Bardzo dokładnie, w bardzo dużej ilości spryskujemy szybę. Bardzo obficie, nie żałujemy. Na tak przygotowaną szybę kładziemy folię odwrotną stroną niż jest klej. To jest akurat folia lustro weneckie dzień-noc. I zdejmujemy z folii warstwę ochronną. Tu jest klej, tu jest warstwa ochronna, czyli taki celofan, który chroni nam warstwę z klejem. Ponieważ tutaj powstała nam membrana, to folia nam się doskonale trzyma na szybie, nie musimy jej trzymać, ona nam nie zjedzie. I szybciutko, jak tylko zdejmiemy tą folię zabezpieczającą, żeby nam się folia nie skleiła, spryskujemy ją tym samym preparatem, którym pryskaliśmy na szyby. Pryskamy bardzo dokładnie. Zdejmujemy cały celofan z folii. Odkrywamy klej w ten sposób, który będziemy kleić na szybę. Spryskujemy dokładnie. Odkładamy celofan. Obracamy folię klejem do strony szyby. Jeszcze raz bierzemy, bo to w tej chwili woda została zebrana przez folię, więc spryskujemy jeszcze raz. Obracamy tą folię, przykładamy do szyby i teraz ona ładnie przylgnie, aczkolwiek możemy ją sobie tutaj upozycjonować na tej szybie, dzięki temu, że jest tam woda z płynem. To sobie możemy ją tutaj wypozycjonować na tej szybie, ułożyć tak jak nam pasuje.
Bierzemy teraz raklę. Ja mam troszeczkę taką większą raklę niż zazwyczaj się stosuje, ale to nie ma znaczenia, jakiej rakli będziemy używać. Wyciskamy folię, wodę spod folii, zawsze od środka na zewnątrz, zawsze od środka na zewnątrz, od środka na zewnątrz, od środka w górę i od środka w dół. I zawsze w ten sposób wyciskamy całą wodę spod folii. I w tą stronę. Do uszczelek na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz. Jeżeli tutaj mamy troszkę większą folię niż okno, to też nic nie szkodzi, zawsze możemy na szybie to dociąć. Szybie to nie zaszkodzi, a zawsze jest dobrze zostawić jakieś ze dwa trzy milimetry do brzegu okna, żeby na uszczelkach folia się nie klei, żeby się nie wstawała nam z uszczelek to. I wyciskamy dokładnie wodę spod folii. To, co zostanie ewentualnie pod folią, z czasem wyparuje i nie będzie żadnego problemu z tym, że coś tam są jakieś pęcherzyki. Na razie to jest oczywiście próbnie, więc tutaj jest folia troszeczkę za duża. To jeszcze trzeba ją będzie dociąć w dalszym etapie montażu. Dotniemy to tutaj. Także jak widzicie, proces montażu folii okiennej lustro weneckie jest prosty, lekki, łatwy i przyjemny. Nie ma w tym nic skomplikowanego, nie jest to jakaś wielka filozofia, nie potrzeba do tego tabunu fachowców, nie trzeba jakichś specjalnych kwalifikacji, nie trzeba kończyć jakichś wysoko specjalizowanych kursów. To po prostu jest normalne, po prostu o, proszę bardzo, tam i mamy piękne lustro na szybie. Tu mamy takie samo lustro, tylko że brązowe. Tu jest folia lustro weneckie, standardowa taka srebrna, natomiast tutaj jest folia lustro weneckie w pięknym kolorze brązu. Takiego brązu, takiego złotego brązu, takiego różowego brązu, takiego różowego złota. No pięknie to wygląda. Także takie mamy wybory. Dziękuję.